Nie żartuj. Polusowie jeszcze przez wiele lat nie wejdą do rady.
Czy ja wiem, ludzie coraz mocniej naciskają.
Eee, tak się zastanawiam, czy przypadkiem ten koleś, z którym musimy teraz porozmawiać, żeby namierzyć Garusa, to nie jest przypadkiem ten sam koleś, e, z którym i tak mieliśmy pogadać, e, o co nas poprosiła ta Asari? Wydaje mi się, że to jest ta jedna i ta sama osoba. Ewentualnie całkowicie pomyliłem imiona i nazwiska. Co jest jak najbardziej prawdopodobne, nie będę ukrywał. Ale chyba i tak musimy się udać i tak dokładnie w to samo miejsce, no bo jeden i drugi jest w barze, więc nawet jeśli to są inne osoby, to i tak je tam znajdziemy.
Nie mogę uwierzyć, że Rada zignorowała dowody.
Saren jest jednym z ich najlepszych agentów. Jasne, że uwierzyli jemu, a nie nam.
Czyli teraz my szukamy tropów, gdy ten nadęty Turianin grasuje po okolicy.
Urok polityki, sierżancie.
Nie cierpię polityki.
<laughs> Witam w klubie w takim razie. Raczej nikt nie lubi polityków. No ale cóż, takie już jest życie. No dobra, do baru w takim razie.
Nie dosłyszałeś wcześniej? Nie powinno.
Ewentualnie mógłbym iść do Sok. Ale tam chyba się wybiorę troszeczkę później. O ile będzie taka konieczność. Pożyjemy, zobaczymy, bo może Garusa znajdziemy poprzez poruszanie się tutaj. No i teraz można się przemieszczać, tyle dobrego.
Jak się pan trzyma, poruczniku?
A, całkiem nieźle. Żadnych migren do tej pory. Chyba zaczynam się przyzwyczajać do tego stresu.
Może znalazł pan dobry sposób wyładowania agresji. Wiem, że rozwalanie syntetyków pomaga mi pozbyć się bólu głowy.
Serio to tak działa? Nie będę ukrywał, byłby to niezły sposób, ale no... Ja chyba preferuję łyknąć proszka i się położyć. Brzmi dużo skuteczniej, szczerze powiedziawszy.
Naprawdę sądzisz, że go tu znajdziemy?
Zawsze zatrzymuje się na kilka partyjek kwazara, nim dostarczy towar.
Pięść się wkurzy, jeśli załatwimy jego dostawcę.
I o to chodzi. Chcemy go wkurzyć. Wkurzeni podejrzani popełniają błędy.
Przy pięści staje się nerwowa, nawet nie wiem czemu.
I dobrze, to niebezpieczny gość. A teraz wypatruj naszego celu.
Eee, Okej, dobra. Widzę, że nie tylko my będziemy tutaj jakąś potencjalną rozróbę mieli. Eee, co mamy tutaj? Mamy strażnika, spoko. Jemu przeszkadzać nie można, w takim razie już sobie idę, panie strażniku. Proszę kontynuować swoje działania.
Z powodu ostatnich ataków na Eden Prime wielu inwestorów kolonii wycofuje swoje poparcie finansowe dla rozwoju projektów na tej planecie. Rzecznicy rozwoju ludzkiej kolonizacji tłumaczą, że Eden Prime to odosobniony przypadek, jednak ilość rekrutowanych kolonistów drastycznie zmalała. Wstrzymano wiele projektów kolonizacyjnych. Inwestorzy chcą najpierw mieć pewność, że ludzkie placówki są odpowiednio chronione.
No, trochę się nie dziwię, nie będę ukrywał.
E, no, tak szczerze powiedziawszy, niekoniecznie. Jedyne co pozostaje to Allegro i szukanie płyty do kupienia. E, gdzie ja teraz włażę, przepraszam bardzo? Fakt, że jest tutaj tak czerwono, szczerze powiedziawszy, troszeczkę mnie niepokoi. Gdzie ja przylazłem właśnie? Do jakiejś alejki wlazłem. Tylko czy włażenie do tej alejki nie kopnie mnie zaraz w dupę? Not sure about this. Halo, dzień dobry, mosi mosi. Do nory chory, okej, dobra, czyli idę w dobrym kierunku mniej więcej. A tutaj co jest? Morlan. Okej, spoko. Cześć, stary.
Witajcie w sławnym sklepie Morlana. Z pewnością chcecie nabyć towary dobrej jakości. Lepiej nie mogliście trafić.
Dobra, co masz ciekawego, stary? Panie Morlan.
Pokaż, co masz do zaoferowania.
Och, na pewno mój towar cię zadowoli. Mam tylko rzeczy pierwszej jakości.
Eee, dobra, pokaż mi pancerz w takim razie. Pokaż mi swoje towary. <laughs> Dobra, co ty tutaj masz, mój drogi kolego? Mm. E, na pewno mam w planach jeszcze w przyszłości ograć Transformers, e, Transformers Armada na PlayStation dwa. I być może pożyjemy, zobaczymy, może ogram jeszcze Transformers Prime z Wii. Ale co do Prime'a to się jeszcze zastanawiam. Na pewno będzie jedna, na pewno będzie Transformers. A co do Prime to jeszcze nie wiem, pożyję, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Także na pewno jeszcze jakaś seria się z Transformerów pojawi. Jakiś czas temu coś się pojawiło Transformers Dark of the Moon, więc y, jeśli nie było oglądane, to zapraszam serdecznie. Na kanale oczywiście jest playlista, także zapraszam do nadrabiania, jeśli jest taka ochota. A jak wygląda kwestia pancerzy? No te pancerze, tak szczerze powiedziawszy, to jest dosyć praktycznie to samo, co było u tamtego sprzedawcy na górze. Co prawda taniej, ale no średnio na jeża są te pancerze. Tak więc y, podziękuję, postoję. Czy jest tu jakiś inny interesujący jegomość, z którym mógłbym potencjalnie zagadać? Albo z którym mógłbym się wdać w jakąś potencjalną bójkę?
O rany, to komandor Shepard.
E, znamy się?
Wy jesteście komandor Shepard, bohater Eden Prime. Jestem zaszczycony, że mogę was poznać.
Miło cię poznać. Z kim mam przyjemność?
Nazywam się Konrad, Konrad Werner. Słyszałem, że wykończyliście ponad setkę getów na Eden Prime.
Z tą setką, e, set, setką to może bym nie przesadzał, może z pięćdziesięciu, ale nie, nie setka.
Większość czasu spędziłem próbując utrzymać się przy życiu i pomagając kolonistom.
Hej, wiem, że jesteście zajęci ratowaniem galaktyki, ale może poświęcicie chwilkę i dacie mi autograf?
E, Okej, dobra, spoko.
Dla fana wszystko. Proszę.
Dzięki. Naprawdę to doceniam. Moja żona będzie taka dumna. Nie zajmuję waszego cennego czasu, ale jak przylecicie na ziemię następnym razem, chętnie postawię wam drinka. Jeszcze raz dziękuję.
W sumie Wojna o Cybertron to chyba jest jedyna seria, która <laughs> miała jakiekolwiek sensowne wyjaśnienie, wyświetlenia. No może jeszcze Upadek Cybertronu miał jeszcze jakieś sensowne, a cała reszta tak <laughs> szura po siebie, no ale cóż. It is what it is, jak to mawiają.
Witaj, ziemska istoto. Przyleciałaś z kolonii, co? Potrzebujesz zaopatrzenia?
O jakich koloniach mówisz?
Och, mój błąd, ziemska istoto. Założyłem, że... Zresztą nieważne.
Nie, nie, kontynuuj, mów, mów.
Feros? Noveria? Cóż, ziemska istoto, jeśli o żadnej z nich nie słyszałaś, to wkrótce usłyszysz. Zresztą nieważne, skąd pochodzisz. Każdy może zrobić u mnie zakupy.
Co możesz powiedzieć mi o Noverii?
To korporacyjna stolica trawersu attykańskiego. Bardzo zimno. Dużo śniegu. Nie mam stamtąd zbyt wielu klientów. Wszyscy mają swoich prywatnych dostawców.
Chciałbym dowiedzieć się więcej o Feros.
To stara planeta, niegdyś zamieszkiwana przez Protean. Ich budynki wciąż straszą na powierzchni globu. Ludzie nie są pierwszymi, którzy ją skolonizowali, ale jak na razie ostatnimi, którym się to udało. Hmm. Właśnie zdałem sobie sprawę, że mój kontakt na tej planecie już od jakiegoś czasu nie daje znaków życia.
Mogę to sprawdzić, jak chcesz.
Ach, cóż, raczej wszystko z nim w porządku.
No, łatwo się poddajesz, wiesz, może lepiej, <laughs> może lepiej, żebyś wysłał kogoś, kto może mu pomóc. Za na przykład jakąś, nie wiem, obniżkę w sprzętach, albo jakąś ogólnie nagrodę pieniężną. Słuchaj, ja na razie biegam dookoła, mogę sprawdzić kilka rzeczy, jeśli chcesz.
Pójdę już.
Ale jak nie, no to nie.
To najlepsze miejsce na kupno usprawnień w całej dzielnicy.
A, naprawdę, no w sumie dobrze mieć to potencjalnie na uwadze.
Chyba nie kupiono tego tutaj. Nie ma.
Zapomnę za pięć minut, jak kurna o wszystkim.
Naprawdę imponujące. Zwykle ludzie nie umieją odróżnić od siebie dwóch trójkątów.
Kupiłem to tutaj.
O proszę, w takim razie bardzo mi miło. Jeśli mogę komuś wpoić zajawkę na Transformery, no to <laughs> bardzo mnie to cieszy.
Komandorze Shepard! Halo, komandorze Shepard!
Mam tylko nadzieję, że nie przewaliłeś się za dużo pieniędzy z tego powodu.
Jestem Emily Wong, dziennikarka śledcza z Cytadeli. Mogę zająć chwilę?
Wiedziałem, że będzie coś z jakąś dziennikarką. Coś mi się tak kojarzyło. Czy to jest ta dziennikarka, którą mogę, której mogę przy-, potencjalnie przywalić?
Czego pani potrzebuje?
Poszukuję dowodów korupcji i istnienia zorganizowanej przestępczości w Cytadeli, jednak jest zbyt wiele miejsc, gdzie nie mam wstępu. Miałam nadzieję, że podzielicie się ze mną informacjami zdobytymi w czasie śledztwa, a ja zadbam o to, by wasz czas zwrócił się z nawiązką.
Eee, chyba lepiej nie.
A skąd pewność, że moje dochodzenie panią zainteresuje?
Takie osoby jak wy nie zajmują się drobnymi sprawami. A jeśli jest to coś dużego, to chciałabym o tym usłyszeć.
Ma pani dostęp do lepszych źródeł. Dlaczego kontaktuje się pani ze mną?
Każdy informator jest przydatny. A mój nos mówi mi, że macie warunki do zdobywania sensacyjnych informacji. W waszych aktach znaleźć można informacje
To, przepraszam twój portfel w takim razie.
Reszta oddziału została zabita. Stąd wniosek, że jesteście odpowiednią osobą
Moja wina, panie portfelu, przepraszam.
w Cytadeli.
No ale w sumie tysiąc trzysta to jeszcze nie tak dużo. Myślę, że e, no, patrząc po mojej kolekcji, no to tak z parę tysięcy by na tym było. To prawda, nie ja, nie, nie ja wydawałem na nie pieniądze, bo po prostu były zbierane od dzieciństwa i po prostu mi rodzice kupowali. Ale no kurna, na tą kolekcję to parę tysięcy myślę, że poszło w sumie. Także te tysiąc trzysta to jeszcze nie jest jakaś specjalna tragedia. Chyba że kupiłeś kilka figurek po tysiąc trzysta, no to wtedy mogłoby, no to możemy rozmawiać inaczej.
Skąd pani wie, że prowadzę śledztwo?
Mam swoje dojścia, ale to tajemnica zawodowa.
E, pomyślimy, zobaczymy.
Jeśli znajdę coś powiązanego ze sprawą, na pewno panią poinformuję.
Dziękuję, komandorze. Nie pożałujecie tej decyzji.
No nie wiem. Zadawanie się z telewizją może się dla mnie skończyć nie najlepiej.
Ogromne miejsce.
No, też prawda.
Zawodowa opinia, ser?
To nie jest stacja. To całe miasto.
Żyją tu pewnie miliony istot. Nie sposób upilnować każdego gościa.
Skok Zero, największa stacja kosmiczna Przymierza, wygląda przy tym jak wychodek.
Skok Zero to ogromna stacja, ale ta jest o wiele większa. Spójrz tylko na te ramiona. Jakim cudem to wszystko trzyma się kupy?
Rada reprezentuje więcej ras niż wcześniej sądziłem. Nic dziwnego, że uważają na nowych.
Pewnie chcą, żeby wszystko sprawnie działało, a to niełatwe. Ciężko pogodzić interesy tylu ras.
Albo po prostu nie lubią ludzi.
Dlaczego? Mamy oceany, piękne kobiety, uczucie zwane miłością. Ze starych widów wynika, że mamy wszystko, co oni chcieliby mieć.
Jeśli chcesz, żebym wskoczyła w mini z cynfolii i buty do pół uda, to chociaż zaproś mnie na kolację.
You son of a bitch! I mean!
Wystarczy, sierżant.
Dalej, proszę się śmiać, sierżancie. Doceniam pomysł, Alenko, ale jesteśmy na służbie.
Cholerna racja.
Gotów do wymarszu, sir.
No nie da się ukryć, że trochę szkoda, że w Polsce już nie ma jakichś takich fajnych figurek, które można ewentualnie zakupić. Wszystko to jakieś takie plastikowe bzdety, które wyglądają, jakby się miały połamać w ciągu pięciu minut. Dobra, gdzie ja znowu polazłem do jasnej anielki? Gdzie ja jestem? Gdzie ja potencjalnie wyjdę? Mm, not sure about this, ale chyba mam wrażenie, że powinienem się raczej cofnąć, bo chyba bardziej odchodzę od mi- mojej głównej misji, aniżeli do niej zmierzam. A po co ja sprintuję, jak nic mi to nie daje? Kurde, mam po prostu taki nawyk sprintowania, że jak mam grę, w której mogę sprintować, to domyślnie próbuję sprintować. Mimo że wiem, że w Mass Effectie nie ma to najmniejszego znaczenia, bo to i tak nie działa. Eee, co jest za tymi drzwiami? Halo, dzień dobry, witam. Gdzie ja wyłażę teraz? Halo, halo, mosi, mosi.
Co? Przecież wszyscy wiedzą, że pięść jest powiązany z miejscowymi przestępcami.
Możliwe, ale nie gadałabym o tym głośno.
Gdzie ja znowu przylazłem?
Mam związane ręce. Już dawno sam bym ją przyprowadził, gdyby tylko zechciała wrócić.
Och, wiem, wiem. Gdy tylko się spotkamy, spróbuję przemówić jej do rozsądku.
Uważaj, bo twoja siostra jest strasznie uparta. Im mocniej będziesz naciskać, tym bardziej stanowczo będzie odmawiać.
Tak, chyba masz rację. Dzięki, że mnie wysłuchałeś, Doran.
Eee, witam? Mogę w czymś pomóc?
Jestem trochę zajęta. Mogę coś dla was zrobić?
O czym rozmawiałaś z tym Volusem?
Z kim? Z Doranem? A, tak, sobie gadaliśmy o mojej siostrze. Pracowała dla niego, nim odeszła do... O, wybacz, pewnie nie chcecie wysłuchiwać o moich problemach.
Nie, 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 mów, mów, mów. Po, po to zagadałem, okej?
Chcę usłyszeć, co masz do powiedzenia.
No, dobra. Chodzi o moją siostrę Jennę. Odeszła stąd i pracuje teraz w Norze Chory. Problem w tym, że tak naprawdę jest szpiclem dla S O C.
Aha.
Wiesz, tajniacy, podsłuchiwanie, obserwacja.
Aha, to się źle skończy jak nic.
Gdyby ktoś się dowiedział, co robi, zabiliby ją.
Zakładam, że S O C jakoś ją chroni.
Tak, ale nie mogą jej obserwować przez cały czas. O, sama nie wiem.
Fakty.
Czasem myślę, że siedzi tam tylko, żeby zrobić mi na złość.
<laughs> Jest taka opcja.
Wiesz może, kto jest jej kontaktem w S O C?
Mm, nie. To tajemnica. Kiedy ostatnio rozmawiałam z oficerem, usłyszałam, że dla jej dobra nie powinnam się wtrącać.
Nora Chory to niebezpieczne miejsce. Może jej to uświadomię.
Moglibyście? Byłoby super. Tylko nie mówcie, że ja was przysłałam. Powinnam wracać do pracy, nim...
Szczerze powiedziawszy, no sto sześćdziesiąt to nie jest taka wygórowana cena, no, taki typowy deluxe.
Witamy w klubie Flux. Jestem Doran. Mogę w czymś pomóc?
To kasyno?
Tak, między innymi. Może cię zainteresuje, że na górze mamy kilka stanowisk do gry w Kwazara.
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
Co możesz mi powiedzieć o siostrach, które dla ciebie pracują?
Cóż, Jenna odeszła do pracy w Norze Chory. Teraz jej siostra Rita boi się o nią. W takim miejscu łatwo wpaść w kłopoty. Szanse na to, że Jenna zmieni zdanie, są niewielkie. Jest uparta. Jeśli zechciałaby wrócić, przyjąłbym ją w okamgnieniu. Klienci ją uwielbiali.
Transformers ładnie oglądałem, więc na razie nie jestem w stanie się o tym wypowiedzieć, ale osobiście, nie licząc tego filmu, to wydaje mi się, że jedynka jest e, najlepszym filmem o Transformerach.
No bo nie licząc tego, to mieliśmy tylko jeszcze te stare, stare filmy z generacji pierwszej. No i Bumble. I te nowa, nowa seria powiedzmy, czyli The Bumblebee i Rise of the Beast. Ale wydaje mi się, że Transformers z dwa tysiące, dwa tysiące siódmego roku jest najlepszym filmem o Transformerach? Tak jak mówię, Transformers One nie oglądałem, więc na, na, na podstawie tego się nie wypowiadam, więc nie licząc, nie licząc jego, jedynka moim zdaniem jest najlepsza.
Jesteś właścicielem?
Właścicielem, kucharzem i barmanem. A jak mam nastrój, to nawet tancerzem. Może cię zainteresuje, że na górze mamy kilka stanowisk do gry w Kwazara.
Nie mam pojęcia, czym jest Kwazar, ale dzięki.
Do widzenia.
Baw się dobrze w naszym klubie.
Może jedynka nie, nie stoi na jakimś na ogromnie wysokim poziomie, jeśli chodzi o sam scenariusz, ale efekty specjalne są świetne. Moim zdaniem jest dosyć wy-, zrównoważona ilość, e, ludzi i Transformerów, gdzie z każdym filmem to mam wrażenie, że Transformery schodziły na piąty i dziesiąty plan. Transformacje wyglądały zajebiście. I w sumie jedynka to jest chyba jeden z niewielu filmów, który, który się nie zestarzał moim zdaniem. Bo reszta tak z każdym, z każdą kolejną częścią wygląda na obecny, w obecnych czasach coraz gorzej i gorzej. Dobra, anyway, przydałoby się udać do tej, e, do tej nory w każdym razie. Ale okej, mamy coraz, coraz więcej wątków tam powiązanych. Także coraz więcej rzeczy tam będziemy mogli wykonać. Ale chyba już ogólnie nie ma za bardzo innych miejsc, w których mógłbym się rozglądać, zwiedzać, gadać z innymi ludźmi. Tak więc chyba mogę się już tam na spokojnie udać. No mówię, ładnie oglądałem, więc na... więc y, wyrzucam go z równania obecnie. Może jak to w końcu nadrobię, to uznam, że jest najlepszym filmem. Na razie uznaję jedynkę za najlepszy. E, halo? Dzień dobry? E, przepraszam bardzo, a z jakiej racji ta agresja wobec mnie?
Kamuflaż włączony.
Troszeczkę mi się to nie podoba, drodzy panowie. Gdzie on kurna polazł? Dobra, chodź tu, Dzido.
Straciłem tarczę.
Co to kurna za jakaś próba zabójstwa? Kurna, jak mi życie zajechali. Dobra, ktoś tu się jeszcze będzie kampił na mnie, czy nie bardzo? Dobra, co to, przepraszam bardzo, miał być za atak? Czym ja sobie zasłużyłem? Z jakiej racji bezczele mnie atakują? Dno. Dobra, jak się chowa kurna broń w tej grze? <laughs> Nie mam pojęcia pomocy.
Odwal się, Wrex. Pięść kazał cię uciszyć, gdybyś się pojawił.
Na co czekacie? Jestem tutaj. To jedyna szansa pięści. Jeśli ma trochę oleju w głowie, skorzysta z niej.
Nie, Wrex. Koniec zabawy. Wypierdalaj.
O nie, to dopiero początek.
Agresywnie.
Z drogi, ludzie, nie szukam z wami zwady.
O co chodziło?
E, spoko, dzięki.
Kto wie. Lepiej jednak nie dajmy się w to wciągnąć.
E, dobra, z Harkinem mieliśmy pogadać, ale to za moment. Bywalec, Septimus. A z nim też mieliśmy pogadać? Hej, Jenna.
Hej, za sekundę do ciebie podejdę.
Zaczekam tutaj.
Coś czuję, że nie chodzi ci tylko o drinka.
Musimy pogadać o twojej pracy w S O C.
<laughs> Nie wiem, o czym mówisz. Niestety muszę teraz wracać do moich klientów.
To nie jest gra, Jenna. Oni są niebezpieczni.
Mówisz jak moja siostra. Dlaczego wszyscy się o mnie martwią? Potrafię o siebie zadbać. Muszę iść, nie jestem striptizerką. Nie płacą mi za to, że stoję i ładnie wyglądam.
Czarująca lalunia.
Dobra, czy ja jestem w stanie jakkolwiek przekonać?
Jestem zajęta, obsłużą cię inne kelnerki.
Okej, chyba nie. Dobra, to mamy jakieś krzesło, żeby sobie klapnąć. E, z tym panem chcę rozmawiać? Nie jestem pewien, może? Agresywny kolejny.
Chcecie pogadać o Jennie? Spotkajmy się w Akademii S O C.
O!
Co powiedziałeś?
Odwalcie się, nawet was nie znam. Cholerni przyjezdni. Zachowują się, jakby byli u siebie.
Kurna, <laughs> mamy...
Chyba warto się temu przyjrzeć.
Mamy aktora, kurna, na medal. Proszę o Oscara dla tego pana. Świetnie zgrywa pijanego.
E, dobra, moment. E, Septimus. Halo, dzień dobry.
Komandorze! Hm. Czego chcecie?
Co pana martwi, generale?
Widziałem w życiu masę paskudnych rzeczy. I tylko jedna kobieta w całej tej cholernej galaktyce pozwala mi o nich zapomnieć.
Ale...
Skoro tak pan czuje, generale, to po co te wszystkie kłamstwa?
Odrzuciła mnie. Mnie! Septimusa Orake, generała turiańskiej floty!
Naprawdę jest tego warta? Wokół tyle innych kobiet.
Nie interesują mnie inne kobiety. Tylko ona! Posłuchajcie, komandorze. Doceniam to, że chcecie mi pomóc, ale marnujecie swój i mój czas.
Jeśli w końcu zaczniesz zachowywać się jak generał, rozwiążesz problem.
Całe życie zachowywałem się jak generał. I co z tego mam? He? Dni chwały minęły. Jestem nikim. Samotnym, zmęczonym, starym wojakiem.
Chce pan, generale, by właśnie tak was zapamiętano?
Wolałbym, żeby mnie nie pamiętano w ogóle. Ale rozumiem, co macie na myśli, żołnierzu. Więc uważacie, że to takie proste, co? Wystarczy niby wziąć się w garść i zachowywać jak generał.
Nie zaszkodzi.
Ha! Święta racja, komandorze. Shaira warta jest zachodu, nawet jeśli nie zechce do mnie wrócić.
To nie jest miejsce dla kogoś takiego jak pan, generale.
Dobra, pójdę do niej. Tylko wezmę zimny prysznic. Albo dwa. Jesteście bystrzy, żołnierzu. Nie chcecie zarobić paru kredytów?
Co mam zrobić?
E, po Mass Effectie planowany jest Red Dead Redemption.
Elkoriański dyplomata twierdzi, że Shaira zdradziła jego tajemnicę.
Dlaczego tak uważa?
Ja mu to powiedziałem. Byłem głupi, więc teraz musicie mu wyjaśnić, jak było naprawdę.
A, dobra, więc tak to wygląda. Kto się krztusi tam w tle? Co to kurna było? Kurna, najebane jakieś?
Skąd pewność, że mi uwierzy?
Dacie mu dowody, to chyba jasne, żołnierzu. Weźcie ten datapad.
Fair?
Zawiera prawdziwe źródło informacji. Powinien przekonać Elkorianina, żeby oczyścił Shairę z zarzutów.
Jak ma na imię i gdzie go znajdę?
Ten elkoriański dyplomata nazywa się Exceltan. Przesiaduje w ambasadach i narzeka na Shairę.
Dobra, wiem, który to już. Dobra.
Zdrowie żołnierzy, którzy zachowują się po żołniersku.
To już wiem, gdzie będę miał się udać.
Dziękuję, komandorze. Będą z was ludzie, a może nawet generał.
A, żebyś się nie zdziwił, stary.
Trudno uwierzyć, żeby generał tak przejmował się kobietą.
To dlatego, Kaidan, że kompletnie nie rozumiesz kobiet.
<laughs> Fair. Dobra, co my tutaj mamy? Jeszcze mamy Herkina do, za do załatwienia. Mamy jakiegoś bywalca do zagadania. Tam jeszcze jest jakiś wataszka, z którym możemy sobie ewentualnie też zagadać. Także no, troszeczkę roboty tutaj będzie w tym barze.